Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek ze zdrapkami. Dzisiaj będą nowości. Nowa krzyżówka, nowa zdrapka, gorąca. Nie będę zdradzać szczegółów, po prostu zapraszam Was do oglądania. Łapka w górę i oglądamy. No i zaczynamy zdrapywanie. Dobrze, moi kochani, dzisiaj się skupimy na dwóch nowych zdrapkach. Tutaj wielka krzyżówa i gorąca zdrapka. Może zaczniemy od niej, przybliżę. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Tak jak jeżeli chodzi o taką szatę graficzną, bardzo fajnie wygląda. Takie papryczki, ogniki. No i można wygrać dwieście czternaście tysięcy złotych. Na samym początku przeczytam zasady, bo w sumie ja ich nie znam. Pierwszy raz drapię zdrapeczkę gorącą, tak więc jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę, no to wiadomo, znajdź Twoje liczby wśród wygrywających liczb w kolorze czerwonym i pomnóż przypisaną wygraną razy dwa, wygrane sumują się. No to zapowiada się dosyć fajna, prosta, łatwa, przyjemna zdrapka, więc na samym początku drapiemy moje liczby. Mam nadzieję, że tutaj wszystko ładnie zobaczycie. Pierwsza liczba jest to dwadzieścia pięć, kolejna liczba to czterdzieści siedem, następnie mamy sześć i kolejna to trzydzieści siedem, więc tak. To liczby są takie, które będziemy ich szukać. No i pierwsza papryczka. No dobrze, dajcie mi, kochani, znać, czy lubicie papryczkę chili, jakieś pikantne potrawy, bo ja Wam powiem, że ja na przykład nie przepadam. No i tutaj dwadzieścia złotych do wygrania, a liczba, jaka liczba? czterdzieści siedem, ale i słuchajcie, ona jest jeszcze czerwona. Znajdź czerwona i razy dwa. Ej, to ja cztery dychy wygrałam w tej zdrapce? Tak na samym starcie? Ej, no, słuchajcie, na to wygląda. Z, e, z, czekajcie, w kolorze czerwonym. No tak. Ej, to też jest liczba czerwona i tu już czerwone. No to słuchajcie. No to czterdzieści złotych wygrane. No to jazda, jazda na maksa, kurde. Ale fajna wygrana. Następnie mamy trzydzieści dwa. Do wygrania było dyszka, więc to nie jest nasza liczba. Szukamy dalej. Już mi się spodobała ta zdrapka. trzydzieści jeden tej liczby również nie mamy. Do wygrania było pięć złotych. Następnie czterdzieści dziewięć tej liczby nie mamy. Do wygrania była dycha. Również wszystko jak na razie na czerwono. trzydzieści dziewięć to też nie jest nasza liczba. trzydzieści trzy też nie. osiemdziesiąt złotych, słuchajcie, tysiąc, jakby takiego tysiaka razy dwa przemnożyć, to co to w ogóle jest? Ja pytam się, to by była taka wygrana, że szok. osiemnaście, moja szczęśliwa liczba, słuchajcie, tysiak był do wygrania. Następnie trzydzieści sześć, no byliśmy blisko, bo mamy trzydzieści siedem.
E, kolejna to jest piętnaście, nie mamy tej liczby, i trójeczka. Mamy szósteczkę, dobra, tak popatrzę, podrapię jeszcze tutaj, słuchajcie, podrapię, podrapię. Tak, bo wy mi mówicie, że jeżeli są trzy takie same tutaj symbole, w tym wypadku O O O, to się wygrywa. No ja wiem, o tym wiem, tylko wiecie, no nie chcę sobie też psuć zabawy, żeby od razu to wszystko drapać i od razu po prostu wiedzieć przed zdrapaniem, o nie wygram, bo już mam trzy takie same symbole, wiecie o co chodzi. Więc ja sobie tak na chillku drapię, wiadomo, tak podrapałam, podrapałam, czekajcie, strzepiemy to gdzieś na dół. No i zobaczcie, no i jest, jest trzydzieści, czekajcie, które to było? czterdzieści siedem, dwadzieścia złotych razy dwa, więc cztery dychy wygrane. Dobra, słuchajcie, to drapiemy raz jeszcze zdrapkę gorącą, bo mam jeszcze drugą za pięć złotych ta zdrapka, więc trochę droga, ale mówię, kurczę, wygrałam, to drapię jeszcze raz. Jeszcze mamy krzyżówkę długą, więc czeka nas dzisiaj dużo zdrapywania. Więc moje liczby to czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, dwa i siedemnaście. Moje dwie szczęśliwe liczby to właśnie siedemnaście, osiemnaście, lubię je. E, tak więc mam nadzieję, że tutaj siedemnasteczka nam przyniesie szczęście. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Jeśli tak, no to zaczynamy zdrapywanko. Mamy tutaj dziewiątkę. dwadzieścia złotych było do wygrania, więc nie wygrywamy nic. Jedyneczka, osiemdziesiąt złotych było do wygrania. trzydzieści jeden, no niestety, piąteczka. pięćdziesiąt cztery, też nic. czterdzieści jeden, było blisko, bo mamy czterdzieści dwa. Następnie mamy trzydzieści trzy, więc też nie wygrywamy. Kolejna to jest dwadzieścia trzy, też nie. dziewiętnaście, o kurde, dwieście czternaście tysięcy do wygrania. Ale to były jazdy dwadzieścia jeden i szesnaście. szesnaście i też dwieście czternaście tysięcy. No blisko, blisko byliśmy mojej ulubionej liczby. Dobra, całe szczęście, że ta zdrapka pierwsza nam przyniosła szczęście. Całe szczęście, że przyniosła szczęście lelum po lelum jak zwykle. Ale no myślę, że opłaca się nowe zdrapki brać, bo wtedy yy, jest duża szansa na wygraną. Dobra, krzyżówka, patrzcie, ona jest taka wielka, ona mi się aż w kadrze nie mieści, więc może ja troszkę oddalę. Ogólnie sprawa jest taka, już tutaj Wam pokażę. Tabela wygranych. Musimy mieć trzy słowa, żeby wygrać dychę. Tylko że wygrane z tabeli dotyczą każdej krzyżówki osobno, więc wiecie, jakbym tu miała jedno, tu drugie i tu trzecie, to się nie liczy. Musi być w jednej tabeli, żeby wygrać. Muszę tu rozkminić, jak ułożyć tą zdrapkę, żebym mogła to dobrze nagrywać. Więc tak, na samym początku moje liczby, wiadomo, szukamy, wiecie o co chodzi w krzyżówkach, wiecie, że jestem trochę ślepa, więc proszę na mnie nie krzyczeć, jeśli się gdzieś pomylę. Będę starała się uważnie zdrapywać. Więc pierwsza literka jest to F. No i tutaj szukamy, tak więc zaczynamy Islam, Mars. Wiecie co, może w pionie będziemy szukali na samym początku, może tak będzie prościej. E, mam nadzieję, że taka taktyka nam tutaj przyniesie nawet szczęście. Nie wiem, czy szczęście, no ale no nie ominę, jak na razie F nie widzę.
Kolejna litera to jest J. E, tutaj jak się nie mylę, to J też mi gdzieś e, nie przeleciało przed oczami, tak więc ta liczba, jaka liczba, ta cyfra? <laughs> No literka, literka po prostu jej tu nie było. Kolejna to jest B. No i B chyba tutaj gdzieś było, bez wątpienia. Dokładnie tak, mamy pierwszą betkę. Jak na razie tylko jedna, a wiecie, trzy słowa muszą być, żeby coś wygrać, tak więc jeszcze szukamy dalej. B, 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 B. No i niestety, jak widzę, niestety nie mamy żadnego B, ale kolejne liczby też tutaj może nam przyniosą szczęście, więc następne mamy O. No i O, jak widzicie, się powtarza, ale może zacznijmy tutaj od lewej strony, żeby się nigdzie nie pomylić i niczego nie przegapić, choć i tak pewnie, znając życie, gdzieś tam coś przegapimy, <laughs> no ale, ale powiem tak, no każdy się myli, każdy ma prawo do błędu. No ważne, żeby później to zauważyć albo się przyznać, że no ja od razu powiedziałam na przykład, że jestem ślepa, tak więc <laughs> wybaczcie mi to. Tak jeszcze patrzę w poziomie, tak więc tyle. Następnie, słuchajcie, mamy K, jak Karolina. Czy mamy tutaj jakieś Karoliny? Czekam na wasze komentarze. Mamy K, pierwsze do zdrapywania. Następnie czy coś będzie, będzie, będzie? Na pewno tak, bo gdzieś widziałam, ale chcę lecieć po kolei. No, się pomyliłam, właściwie nie było. <laughs> Ruda, schemat, k, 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 k. Jest w rzepaku jeszcze, proszę bardzo. No mówiłam, mówiłam, że gdzieś K mi przeleciało przed oczkami i tutaj też jeszcze mamy K. Jak najbardziej jesteśmy już blisko jednego słowa. Właściwie to słowo to sok. Następnie Y. No Y to się często nie powtarza, ale już mamy pierwsze Y do zdrapania. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widzicie. E, chyba widzicie, tak mi się wydaje. Dobra, Y, Y, e, z tego co widzę to no to jest ciężko po prostu z tą literką, także następnie, wiecie co, tak żywiołowo sobie, tak, tak mówię, pod wpływem chwili zdrapię kolejną gorącą, no i tak nie wygrała, tak zazwyczaj jest, że jedna wygrywa, druga nie, <laughs> ale co tam, co tam, szalejemy sobie. I kolejna literka to C. Zacznijmy sobie tak wyjątkowo od strony prawej, ale mi się ręka wygięła, aż mi ręka rozbolała, czerwona tutaj od tego światła, no wiecie, no tak to jest, jak się jakimiś światłami doświetla. Czemu to się nie chce drapać w ogóle, dobra, ale mamy tutaj C, już je widzimy. Na pewno tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, tu. Czemu tutaj tak mało tych liter? Ale jeszcze mamy kolejne, słuchajcie, krzyżówy do drapania z tymi samymi literami. P jak Paula, moje imię, proszę bardzo, musi tutaj gdzieś się znajdować. No i w rzepaku od razu jest Mars, nie. Yy, no to od prawej strony. <laughs> No, no, słuchajcie, tylko jeden raz się nam tutaj powtórzyło V. No to V to nigdzie tutaj nie widziałam z tego, co patrzę. No dokładnie, nie było, nie było. Dalej jest Z, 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 Z. Z na pewno będzie w gazie. Lecimy sobie teraz poziomo w tezie. O, no to dosyć, dosyć dużo z tego, co widzę. W rzepaku. Dużo, dużo, dużo do drapania dzisiaj. Zetkę mamy tutaj też. Um, <laughs> adres, mnich, grodzisko. Fajnie. No i dobra, lecimy z kolejną literką. Dalej mamy H. H, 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 H. Śmiejemy się wszyscy. <laughs> Z Glampauli się pośmiejemy trochę, że nic nie widzi. No ale chyba faktycznie nic nie widzi, bo z tego, co patrz, a jest mnich. Proszę bardzo, jest. Następnie lecimy z kolejną. A, moja ulubiona, słuchajcie, w islamie mamy, w Marsie mamy. O, tutaj dwa razy A nam też się trafiło. Fajnie, fajnie. Wszyscy lubią A w krzyżówkach, wiecie o co chodzi. Czemu tak ciężko to się drapie? Pytam się. A, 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 A. I teraz będziemy mieli podrapaną całą krzyżóweczkę. Może jakieś słówko nam wyskoczy? Kto wie, kto wie. E, trzeba być dobrej myśli, jak ja to mówię. Pozytywne nastawienie. No i wygrana na pewno jakaś nam się tutaj będzie szykowała. Jeżeli tak będziemy myśleć, patrzę tutaj jeszcze adres. Mhm, to tyle. Myślałam, że więcej będzie do drapania. Dobra, czekamy na E. Eskę teraz mamy. No i mamy pierwsze słowo sok. Do Marsa też się zbliżamy. Tak myślę, myślę, czy te R było, bo tutaj by mi brakowało te R-ki gdzieś tam. No ale nie. Czekajcie, co my bierzemy S-kę. Paula, ty myśl o tej literze, którą drapiesz, a nie o żadnej innej, <laughs> bo tu będzie kiepsko z tym zdrapywaniem. S K, S K, S K. W adresie mamy rozmiar S. No niestety nie noszę takiego, ale co tam. <laughs> Słuchajcie, nawet jakbym chciała, to spodnie byłyby za krótkie, bluzki też za krótkie rękawy. Rzepak, tu, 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 wszystko zdrapane z S-ką. No i następnie, teraz tak patrzę, że już ostatki nam się szykują. U. U, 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 dobrze, tutaj patrzymy, nie ma, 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 nigdzie utki naszej. I E, U, lubimy E, lubimy, często się powtarza, więc pierwsze w schemacie mamy, w tezie mamy, o, na T czekamy, na T, dokładnie, w rzepaku, w adresie, o, R by nam się przydało, to byśmy już mieli, mi się wydaje, jakąś wygraną E. O, tu jeszcze A ominęłam. Hmm, no to już jesteśmy blisko tego rzepaku, tak jak patrzę. E, gdzie jest jeszcze E? Hmm.
Hmm. Nie ma. Nie ma, nie ma. Dobra, lecimy. Ostatnie trzy literki z tego co widzę. To będzie G. W Grodzisku jest jak najbardziej. Tutaj w krzakach, jakieś... W Krymach, nie krzakach. No, pozdro. Pozdrawiam siebie i moje czytanie. E, <laughs> G, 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 G. Grodzisko. Nie ma. Dobra, lecimy, lecimy na Szczecin. N. E, Widzę M dużo się powtarza. N chyba będzie z tym gorzej, no ale co zrobić? No tak myślałam. Tak myślałam. I ostatnie jest to I w islamie, w Grodzisku. Ale chyba to nam nie przyniesie żadnej wygranej, tak mi się wydaje. I, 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 I. No i to tyle, jeżeli chodzi o moje literki. Tak jeszcze zdrapię, żebyście tutaj dobrze wszystko widzieli. W pierwszej krzyżówce, więc pierwsza krzyżówka nam nie przyniosła szczęścia, ale są kolejne. Weźmy sobie jeszcze tutaj bonus. Więc tak, K było, to pamiętam. Nie wiem, czy widzicie te litery, może w ten sposób zrobimy. K było, L, L nie było, więc to już nam skreśla wygraną, więc sprawdźmy sobie, co to było do wygrania. Dwie stówki, więc dwie stówki nas omijają i słuchajcie, lecimy z kolejną krzyżóweczką, tylko wiecie co, oddalę. Stół cały usyfiony, no ale nic na to nie poradzę, tak to wygląda ze zdrapywaniem, tak więc lecimy z kolejną krzyżóweczką F J B. No i szukajmy sobie J. J mamy, F J B. Tak jak patrzę, wiecie co, może F J <laughs> za trzy litery to za dużo. J jest jedno, drugie też mamy F. Patrzymy, czy gdzieś jest jeszcze F. Z tego co widzę, jak na razie nie. A, jest! O, widzicie, ukrywało się przede mną, przed moimi oczkami. E, J. Jeszcze szukamy. Nie ma, jeszcze w poziomie sobie zobaczymy. Tururururu. Teraz B. M, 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 M. B nie widzę, w pawie nie ma. Mhm. D jest dużo, ale B mamy tylko, jak widzicie, w barze. No i A sobie tutaj też zdrapię, bo A mamy, ale R nie mamy, <laughs> więc już widzę, że nie będzie niestety z tego słowa wygranej. Następnie mamy O, K, Y. O, oko będzie od razu ok. No to lećmy sobie z ok. Pierwsze słówko. E, oka. Oka sobie szukamy. <laughs> No i znalazłam te oko, no. <laughs> Pozdro, fajna gra słów. E, oka. Patrzymy. No Y też mamy tutaj, też, też, jak najbardziej. K też jest.
E, tutaj nie widać, tutaj o, da, kilka razy się o powtarza. Takie kółeczko łatwo zauważyć, powiem szczerze. <laughs> Okej. Okay. Ok, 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 jeszcze tu. Winogrona, no to właściwie nawet więcej, o. E, jeszcze K sobie znalazłam przy okazji. Też A sobie zdrapię, jak ja te A widzę, bo pamiętam, że mamy A, E też mamy. No to pozdrapujemy. Jak widzę A, E, to czemu by tego nie zrobić? Będziemy bliżej wygranej, mam taką nadzieję, że tak to się zdarzy. Byłoby fajnie. E, no. Ale mi coś aparat piszczy, bo mam głowę przy aparacie i tak nasłuchuję, co on tam gada. <laughs> P też jest. Czy jest L? Nie, nie będzie. E, a miałam oka szukać, no to pozdro. <laughs> No, ale dobra, wiecie o co chodzi, drapku, drapku. I do wygranej lecimy. D nie będzie, R nie będzie. Mhm, więc, więc już widzę coraz mniej wygranych, ale trzymam dalej to w głowie, że coś nam się uda wygrać. D nie będzie, to tutaj jedyn, jedynak nie. Ale pawik, czy I też mamy? Jest I. N mamy, bo N nie mamy winogrona, ale W nie będzie, więc też tutaj powiem szczerze, że kiepawo, kiepawo jak na razie to wychodzi. Yy, dobra, O, K, Y, na tym skończyliśmy, co nie? Teraz będzie C, P, V. Dokładnie to jest C P, żebyście widzieli. Przybliżam C, P, V. Yy, C, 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 C. Te, z tego co patrzę, to jest chyba tylko jedno. W pawiku jest, ale jest V, a nie Y, a przy, yy, o Jezu. Jest V, a nie W, więc tutaj też kolejny wyraz nam odpadnie. N też gdzieś tam mieliśmy, E. C, P, C, P, C, P, C, P, C, P. Mhm, mhm. Kurczę, no. Kiepska, kiepska druga krzyżówka, z tego co patrzę jest jeszcze C kolejne. Mhm. No i tak, jeszcze tu I znalazłam. Ok. C P V, Z H A. Dobra, Z. Jest Z. Z, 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 H. Czy gdzieś H widać? Bo to takie rzadko się spotyka, no nie? No, ale jest jedno. R-ki nie ma. Jak była R-ka, to byśmy też wygrali. Co to było? Yy, C P V, C P V. To jakieś, kurde, nie wiem, okna C P V czy coś tam, coś mi się kojarzy z tym. Ja tak skrótami myślę, no nie? Więc tak to wygląda. C P. Tu, tu, tu. No dobrze, lecimy dalej. Będzie Z H A. Z H A. Z już właśnie A też dużo zdrapywałam, tak więc myślę, że tutaj też może być z tym ciężko. Z H A. No, no powiem, no słabo, ale N pamiętam, że też było, Z jest.
Hmm. No i tak kolejne litery S U E, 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 S K U E. E też było pozdrapywane, osad, S U E. <laughs> Z jeszcze ominęłam. No ale wiecie, już to jest taka duża krzyżówka, że kto się nie myli tutaj. N też było. Yy, hmm. Nie będzie, nie będzie. Dalej mamy G, G N I, G N I. Brakowałoby nam W, żeby wygrać tu coś. Eee, no G nam nic nie zmieni tak naprawdę, czy zdrapie, czy nie zdrapie. No jak widzicie R. R, W brakuje. Fala. Nie mamy L-ki. Nie, nie ma, tak patrzę, nie ma, nie ma. Nie, ani wid-, ni widu, ni słychu. D, R, G. G mamy, ale to właśnie nie ma tutaj tej jednej L-ki, też nie ma. N K jest, ale W nie mamy. Yy, no, U jest, ale z kolei D nie ma, więc w tej w ogóle krzyżówce, jak widzicie, nie mamy ani jednego słowa. Zdrapię kolejną, albo drapię na wizji, a co? Mam już jeden wyraz, słuchajcie, Iga. Jest tutaj I, G, A z naszych liter. Lećmy dalej, lećmy. Uwaga, uwaga, kolejny wyrazik, oaza. Wszystkie litery mamy, więc brakuje nam jeszcze jednego wyrazu i jest nim, tak jak patrzę, noc, bo jest C. Jest, jest C, już Wam pokazuję. C, O, N, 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 gdzie jest N? Halo. Jest N. No, to mamy noc. Fajnie, są trzy wyrazy, ale szukajmy jeszcze więcej. Jest tu jeszcze jakiś mnożnik, zobaczyłam. Znajdź mnożnik pod polem mnożnik wygrany i pomnożyć. Ok, uzyskaną w krzyżówce. Razy jeden, czyli nic się nie mnoży, ale jak na razie, słuchajcie, mamy dychę wygraną. Czekam na dalsze, szukam, szukam dalej. Ale słuchajcie, nasiedziałam się nad tą krzyżówką i powiem Wam tak, już później patrzyłam takie litery, których nie ma, nie, już gdzieś tam jeszcze tu może dodrapałam niektóre literki, więc na pewno nie było L, S, W, D, R, no to takie, więc tutaj same takie zostały. Więc jeżeli chodzi o tą krzyżówkę, tu nie wygrałam, tu nie wygrałam, bo pamiętajcie, że musi być w jednej krzyżówce trzy minimum, no i tutaj mamy jedną wygraną, oaza, iga i noc. Tak więc słuchajcie, mnożnik to jest jeden, więc tutaj jakby też nie ma jakichś bonusów, ale kurde, <laughs> za długa ona jest, ale trzy słowa to dycha. No to co, moi kochani, muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj zdrapki przyniosły mi szczęście, a właściwie to są nowe zdrapki, więc potwierdza się moja teoria, że trzeba drapać tylko te najnowsze. Zdrapywałam dzisiaj trzy zdrapki, w jednej tylko nie wygrałam, więc jedną możemy sobie odłożyć. Na zdrapki dzisiaj wydałam złotych dwadzieścia, a wygrałam pięć dych, także spoko. W krzyżówce dyszka, krzyżówka była za dychę, więc mi się zwróciła. No i w tej gorącej zdrapce za pięć złotych, z tego co widzę, wygrałam Wygrałam cztery dychy, także bardzo, bardzo fajnie. Dajcie mi znać, czy zdrapywaliście nowe zdrapki, czy lubicie krzyżówki, czy lubicie, yy, czy wolicie po prostu takie zwykłe, klasyczne zdrapki. Jestem ciekawa, zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału na dole, czerwony przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Łapki w górę, jeżeli się podobało, no i żeby było szczęście w kolejnym odcinku również. Do zobaczenia w następnych filmikach, buziaki. Pa, pa! Pewnie mam brudne ręce od drapania. A może nie tak bardzo. <laughs>